Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Ewa. W imieniu Instytutu Wspierania Rozwoju Plusik Minusik chciałabym przedstawić kolejne karty pracy opracowane przez Dorotę Rudzińską-Friedel. Podczas realizacji kart dziecko uaktywnia mowę i przetwarzanie myślowe, integruje zapamiętywanie informacji i wykorzystuje je. Dzisiejsze karty pracy to takie same pola. Tak wyglądają karty pracy. Etap pierwszy to 2 razy po 4 pola, po 3 litery, po jednej parze takich samych pól. I zadaniem dziecka jest zaznaczyć takie same pola z literami, na każdą literę napisać po 2 wyrazy, zrobić obraz graficzny tych wyrazów oraz zrobić po 3 skojarzenia do każdego wyrazu. Etap drugi to 3 razy po 3 pola, po 4 litery, po jednej parze takich samych pól. Zadaniem dziecka jest zaznaczyć takie same pola z literami, na każdą literę napisać po 2 wyrazy, zrobić obraz graficzny tych wyrazów oraz zrobić po 3 skojarzenia do każdego wyrazu. Etap trzeci. 3 razy po 4 pola, po 5 liter, po 2 pary takich samych pól. I także zadaniem dziecka jest zaznaczyć takie same pola z literami, na każdą literę napisać po 2 wyrazy, zrobić obraz graficzny tych wyrazów oraz zrobić po 3 skojarzenia do każdego wyrazu. Etap czwarty. 5 razy po 4 pola, po 7 liter, po 3 pary takich samych pól i także zadaniem dziecka jest zaznaczyć takie same pola z literami, na każdą literę napisać po 2 wyrazy, zrobić obraz graficzny tych wyrazów oraz zrobić po 3 skojarzenia do każdego wyrazu. Cel kart to spostrzeganie, różnicowanie wzrokowe, koncentracja uwagi oraz koordynacja wzrokowo-ruchowa. Jeśli Twoje dziecko rusza się bezustannie i wylewa się z niego potoki słów, które utrudniają mu naukę, koncentrację lub jakiekolwiek umiejętności szkolne, skontaktuj się z nami na www.plusik-minusik.pl oraz na www.trening-globalny.pl. Możesz również do nas napisać na kontakt@plusik-minusik.pl. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zachęcam do obejrzenia kolejnego filmiku.